Tu studio multimedialne portalu branżowego CIRE. Przygotowaliśmy dla Państwa kolejne wydanie magazynu opinii. CIRE Cafe to nowe tematy, ważne decyzje i zmieniająca się na naszych oczach polska energetyka. A dziś gościem magazynu jest Sebastian Markowski, dyrektor działu zarządzania projektami i relacji międzynarodowych, pion energetyki i gazownictwa Asseco Poland. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Zaczniemy od takiego szybkiego helikopter view i wróćmy na chwilę do tego, co wydarzyło się w poprzednim roku, który bardzo szybko nam się zamienił w rok 2024. Z Waszej perspektywy, które projekty były największe i najważniejsze, jeżeli chodzi o polską energetykę?
Z naszej perspektywy rok 2023 z perspektywy pionu energetyki i gazownictwa był rokiem, zaliczam do udanego. Był to rok bardzo udany i zarazem bardzo pracowity. To, co należy zaznaczyć, to uruchomienie portalu w środowisku PSE, portalu, który jest odpowiedzialny za realizację migracji danych. Bierze to oczywiście udział w dużym projekcie pod nazwą CSIRE. Jest to jeden z głównych strumieni, ale niewątpliwie bardzo ważny, bo jakby skupia pełną uwagę na migracji danych. No bez danych cały ten projekt nie wydarzy się. Naszym zadaniem było tu przygotowanie rozwiązania, dzięki któremu zostaną zebrane wszystkie dane uczestników rynku, punkty poboru, dane klienckie, po to, żeby na końcu poprzez ich przyjęcie, zweryfikowanie, zbudować jednolity, połączony zbiór danych, który będzie tak naprawdę wejściem do migracji do systemu CSIRE. To się udało zrobić. W kwietniu produkcyjnie taki portal uruchomiono i dzisiaj z tego portalu już korzystają uczestnicy migracji danych, przesyłając pliki, weryfikując pliki, jakby realizując harmonogram, który jest określony dla tego bardzo strategicznego, bardzo poważnego zadania, jakim jest uruchomienie CSIRE na rynku polskim w sektorze energetycznym już od 1 lipca 2025. Może ten 2025 to jest jeszcze rok, ale naprawdę dla tak złożonego i poważnego projektu jest to bardzo duże wyzwanie. Także to nam się udało zrealizować. Kolejny bardzo ważny projekt to zakończenie budowy, wdrożenia oraz migracji danych w PGNiG OD. Projekt realizowaliśmy 48 miesięcy. Te główne fazy, główne etapy projektu, które były związane z analizą, przygotowaniem rozwiązania, integracją, migracją, udało się zrobić wcześniej. Ostatnie 6 miesięcy to był tak naprawdę okres stabilizacji. Ale to, co ważne, udało się zrealizować projekt, który tak naprawdę był realizowany w bardzo trudnych warunkach. No jak to każdy projekt zawsze boryka się z problemem czasu, pewną złożonością, ale tu no niewątpliwie takim elementem, który należy podkreślić, o którym należy wspomnieć, to jest pandemia. No i ona nas bardzo szybko zaskoczyła, bo zaraz po kilku, 8, 9 miesiącach od startu projektu. Także w tej takiej fazie, która jest kluczowa z punktu widzenia potrzeby spotkań z drugą stroną, najlepiej przy stole, żeby kwestie wymagań doprecyzować do spodu, aby to rozwiązanie na samym końcu w pełni odpowiadało wymaganiom biznesu i spełniało wszelkie oczekiwania. Tu musieliśmy bardzo szybko przestawić jakby model współpracy, model wdrożenia na zdalny. Mimo tych przeszkód udało się cel, udało się postawione cele zrealizować. Także zakończyliśmy projekt wdrożenia centralnego systemu billingowego, który dzisiaj rozliczono 7 milionów odbiorców gazu. Migracja w projekcie w PGNiG OD była o tyle złożona, że wiązała się z wygaszeniem 6 systemów, które działały w środowisku PGNiG OD. I tak naprawdę te systemy działały na rozproszonych blisko 100 bazach danych. Naszym zadaniem wspólnie z PGNiG OD oczywiście było przeprowadzenie procesu migracji w taki sposób, aby scentralizować dane do jednego systemu, do jednej bazy danych. To nam się udało, ta migracja w 6 transzach z powodzeniem i z sukcesem pozytywnie dobiegła do końca. Także kwestia, na którą należy podkreślić, to w tej całej złożoności to jest jakby skala. To są projekty tak naprawdę, które my zaliczamy do największych z punktu widzenia realizacji na rynku w sektorze energetycznym w Europie Środkowo-Wschodniej, pod względem właśnie skali, bo to jest 7 milionów odbiorców PGNiG OD. Drugi projekt, który udało się zrealizować, to była również migracja w grupie Tauron. Migracja 5 milionów odbiorców do systemu AUMS Billing. Ta migracja była ostatnim elementem z migracji realizowanych w grupie Tauron.
Udało się to zrobić mimo również warunków, w jakich projekty były realizowane. Podobnie jak projekt PGNiG, projekt Tauron to jest również ten moment, kiedy przygotowania do zbudowania narzędzi do migracji danych odbywają się w warunkach pandemii, pracy zdalnej. Ale mimo to, że pracowaliśmy zdalnie, to liczba osób, która była zaangażowanych w realizację projektów po jednej, po drugiej stronie, to jest blisko 400 osób. Także bardzo duże zaangażowanie doświadczonych zespołów do realizacji projektów. Także to są takie trzy główne, poważne wydarzenia, jakie zadziały się w 2023 roku. Oczywiście przy realizacji tych projektów należy również podkreślić, że 2023 rok to był taki rok pełen zmian prawnych związanych oczywiście z tarczami solidarnościowymi, które jakby spowodowały konieczność dostosowania systemów billingowych w spółkach energetycznych po stronie sprzedawcy, po stronie operatorów systemów dystrybucyjnych, po to, aby rozliczać klienta końcowego po cenach wynikających ze stopnia zużycia określonego poprzez limity. I oczywiście przygotowanie do zmian związanych w obrębie prosumenta. To jest też taki obszar, który ciągle rozwija się. Przejście z net meteringu na net billing i dalsze zmiany w tym zakresie to jest cały czas taki element pracy nad dostosowaniem systemów, nad zmianami w systemach, aby już przewidywać te przyszłe zaplanowane zmiany w taki sposób, aby ich realizacja była możliwa, była szybka i z punktu widzenia jakby efektywności takiej ekonomicznej akceptowana przez klienta.
Trochę, nie ukrywam, zazdroszczę panu perspektywy, bo jesteście w ciekawej lokalizacji, jeżeli chodzi o rynek. Z jednej strony energetyka, gaz, o czym pan wspominał, z drugiej strony mamy informatykę, pojawia się sztuczna inteligencja i tak naprawdę zaczyna monopolizować debatę branżową. Obok jest jeszcze telekomunikacja. To wszystko stara się ze sobą budować relacje. Jak waszym zdaniem z perspektywy Asseco te branże będą ze sobą współpracowały i w którym kierunku ta współpraca w najbliższych latach będzie kierowana?
Największe wydarzenie z naszej perspektywy to jest wspomniane CSIRE 1 lipca 2025, dzisiaj ustawowo wyznaczona data startu. To rozwiązanie spowoduje, już wygenerowało mnóstwo zmian po stronie uczestników rynku energii elektrycznej, ale również dostawców systemów informatycznych. Bardzo ważne zadanie, które postawiono zarówno przed dostawcami systemów informatycznych, jak i PSE. PSE dzisiaj w roli operatora informacji rynku energetycznego dzisiaj ma taką rolę z wdrożenia systemu CSIRE i jego dalej zarządzania, utrzymania. Więc generalnie projekt jest realizowany i on pokazuje bardzo dużą dzisiaj dynamikę pomiędzy uczestnikami rynku, pomiędzy uczestnikami a dostawcami systemów informatycznych. My to wydarzenie traktujemy bardzo, bardzo priorytetowo, na bardzo wysokim priorytecie. Jest to strategiczne zadanie, strategiczny projekt. My już działania rozpoczęliśmy na początku 2022 roku, jak tylko po ustawie pojawiły się wytyczne w postaci dokumentu, specyfikacja wymiany informacji oraz techniczna specyfikacja komunikacji biznesowej, czyli dokumenty, które w jakiś sposób już odpowiadały na pytanie, jak ten rynek będzie funkcjonował po 1 lipca. To był moment, kiedy uruchomiliśmy pierwsze prace takie badawczo-rozwojowe nad tym, co w architekturach naszych klientów musi się zmienić oraz jak nasze systemy muszą się zmienić. Co my musimy w systemach, w technologii użytej, w zastosowaniach, które dzisiaj są mocno zakorzenione w systemach, co musimy zmienić, być może co musimy wyprodukować nowego, aby w tym świecie po 1 lipca 2025 funkcjonować, aby tak naprawdę nasi klienci, sprzedawcy, operatorzy systemów dystrybucyjnych, podmioty odpowiedzialne za bilansowanie, inni pozostali uczestnicy rynku energii elektrycznej działali dalej, żeby nie było tu żadnego zatrzymania. Także bardzo ważny projekt strategiczny dla nas, na bardzo wysokim priorytecie i to jest bardzo ważne, że już prace trwają kilka lat, bo tak jak powiedziałem, od początku 2022 roku my już nad tym mocno pracujemy. Dzisiaj wiemy, jak docelowo ma wyglądać system billingowy, jak on musi się zmienić, aby w tych nowych realiach działał dalej, aby był wydajny, był bezpieczny z punktu widzenia gromadzenia, przetwarzania danych, aby był zautomatyzowany i działał trochę inaczej niż dzisiaj. Uruchomienie CSIRE, systemu CSIRE i tej komunikacji, która będzie odbywała się poprzez jeden centralny punkt, jakim będzie CSIRE, taki potężny data hub, Powoduje przejście na taką procesową obsługę klienta. Tych procesów jest kilkadziesiąt i te systemy muszą się zmienić, muszą zacząć komunikować się nie tak, jak jest obecnie. Każdy jakby po swojemu, tak kolokwialnie powiem, buduje rozwiązania, buduje interfejsy pomiędzy uczestnikami, z którymi ma jakąś relację. To się zmieni. Będzie jeden punkt styku i każdy z uczestników tego rynku będzie musiał rozmawiać ze sobą, komunikować, wymieniać dane w zunifikowany, ujednolicony tak naprawdę sposób.
To na koniec naszego spotkania, bo wspomniał Pan o tych danych, o tych zasobach, które będą gromadzone. Jak Pana zdaniem będzie wyglądało analizowanie tych danych, praca w obrębie tych danych, jak będą procesy poukładane w tym obszarze?
Dane są bardzo, bardzo ważne, tak? Odgrywają kluczową rolę we wszystkich aspektach sektora energetycznego, zarówno w produkcji, przez syle, dystrybucji, sprzedaży, czy są bardzo ważnym elementem dla klienta końcowego. Klienta końcowego, który dzisiaj już ma świadomość tego, co może zrobić, jeżeli chodzi o podniesienie efektywności energetycznej, na przykład w swoim gospodarstwie domowym. Dane są niezwykle cennym zasobem. Tym większym, im wiemy, jak skutecznie, jak umiejętnie je wykorzystać. Nasze zespoły odpowiedzialne za budowę rozwiązań, budowę systemów, narzędzi zawsze w pierwszej kolejności koncentrują się na tym, jak zaprojektować pod względem poprawnego przechowywania danych, dalej umiejętnego ich przetwarzania w taki sposób, aby dało się na końcu z tego wszystkiego wyciągnąć wnioski, aby były łatwo analizowalne dane, bo dane dzisiaj to jest podstawa, wiedza to władza dzisiaj tak naprawdę tą wiedzą to jest multum, ogrom danych, które są zbierane na rynku energii elektrycznej. Samo CSIRE, które stanie się takim data hubem, będzie posiadało mnóstwo danych o klientach, o punktach poboru, o odczytach, o produkcji. Także generalnie na podstawie danych będzie można poprzez zastosowanie najnowszych technologii, narzędzi oraz rozwiązań z grupy sztucznej inteligencji naprawdę realizować bardzo ciekawe projekty, poprawiać sposób działania systemu, sposób obsługi klientów, wpływać na zachowania również klientów końcowych, bo dostarczymy im rozwiązania, dzięki którym tak naprawdę zaobserwują, w jaki sposób mogą zmieniać swoje nawyki, swoje przyzwyczajenia, aby na przykład obniżać zużycie energii elektrycznej. Tu już mówię o takim poziomie najniższym, czyli tego poziom klienta końcowego, ale no tych klientów końcowych jest no blisko 20 milionów, więc z perspektywy takiej efektywności energetycznej można sporo uzyskać. Dane to dzisiaj no też podstawa dla rozwiązań wspomnianych, no, z rozwiązań z obszaru tu sztucznej inteligencji. Sztuczna inteligencja bez danych historycznych niewiele zrobi. Zawsze to jest bazowanie na danych historycznych i wyciągnięcie wniosków przy nałożonych modelach, algorytmach do jakichś prognoz na przyszłość. Ale bez tej podstawy, bez danych uporządkowanych, spójnych, no te narzędzia niewiele są w stanie zrobić. Także bardzo duży nacisk kładziemy na rolę danych. No oczywiście przy tym wszystkim no nie można pominąć kwestii bezpieczeństwa, tak? Dane no mogą zawierać, no nie mogą, na pewno zawierają no poufne informacje wrażliwe z punktu widzenia klienta końcowego, więc też trzeba za każdym razem no myśleć w kontekście projektowania i budowy rozwiązań o tym, o bezpieczeństwie danych, tak? Jak zabezpieczyć, aby no nie wydarzyły się incydenty bezpieczeństwa.
Dziękuję bardzo za komentarz i za perspektywę Asseco Poland, jeżeli chodzi o rynek energetyczny. Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.